No i wchodzimy. Wchodzimy. Wchodzimy, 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 jak zawsze. Niech będzie, jak zawsze, że jest piękna pogoda. Wchodzimy, widzimy w najbardziej rasowym ulu na wprost wciąż pszczoły przylatują, przynosząc pożytek. Ale jest zimno, jest chłodno, proszę Państwa, jest chłodno. Jestem w koszuli, w spodniach. Jest to czerwcowy wieczór, a jest chłodno. Jest wyraźnie chłodno. Jest wyraźnie chłodno. Jest wyraźnie chłodno. O, przed chwilą mówiłem o, o ulu rekordziście. Czy nie wiem właściwie jeszcze o, o rekordziście. Mówię o nim o rekordziście, no bo jest to ul, który ma, proszę zobaczyć, o, jest tutaj aż cztery. Są tutaj aż cztery kondygnacje. Rójeczka już śpi. Tutaj rójka też. Zapach jest cudowny. Cudowny. Ale nie słychać takiego charakterystycznego buczenia w ulach, kiedy odparowują pszczoły miód. Posłuchajmy tutaj. Posłuchajmy tutaj. O, posłuchajmy. Dostaliśmy żądełko. Piętkę od jakiejś wariatki. Latają takie wariatki, które no, muszą urządzić. Proszę bardzo, cisza w pasiece. Zachód słońca. Cisza i spokój. Cisza i spokój. Cisza i spokój. O, tak słychać dźwięk odparowywania miodu. Powinniśmy zajrzeć do odkładów, żeby zobaczyć, czy nie należy im poddać jakichś ramek. Tych odkładów mamy pięć, więc zaraz szybciutko wezmę się do roboty. Zakręcę się przy tym wszystkim, żeby wiedzieć, co jest grane. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobrze. Teraz pójdę zapalić dymaczek.